Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Od paru dni jest bardzo głośno w internecie o jednej gierce. Ja zresztą też jestem zasypywany na WhatsAppie linkami do pierwszych filmików z tą gierką. Jej demo, takie grywalne demo, właściwie bardziej grywalne niż demo, jest już dostępne do, do, do ściągnięcia. Można sobie pobrać, odpalić. Jest to gra zręcznościowa, taka platformowa zręcznościowa, bardzo, bardzo, bardzo w klimatach Montezumy. Jest to też gierka, która jest przepiękna po prostu graficznie, w moim ulubionym trybie ósmym, jeżeli chodzi o małe Atari, czyli trzysta dwadzieścia na sto dziewięćdziesiąt dwa punkty w dwóch kolorach, monochromatyczna, ale naprawdę wysoka rozdzielczość, szczegółowość i, i naprawdę pięknie narysowana grafa sprawiają, że no strasznie ta gierka mi się podoba, cholernie. Jak nie przepadam jakoś tak super bardzo, super ekstra bardzo za Montezumą, no to w te, w te grywalne demo popykałem sobie naprawdę z największą przyjemnością, bo e, no raduje się me oko, jak widzi taką ładną grafikę. E, mowa tutaj o grze Tony Montezuma's Gold. E, o czym jest ta gierka? No, jesteśmy... E, czekajcie, jeszcze najważniejsza rzecz, najważniejsza rzecz jeszcze. E, na ekranie tytułowym, jak się tę gierkę już odpali, jest informacja, że gra powstała w hołdzie e, dla Tony'ego Halika. Tony Halik e, i Elżbieta Dzikowska była to taka e, parka, ale oni chyba raczej be, bez ślubu się tam ten, e, która w, od osiemdziesiątego drugiego roku, czyli to w latach osiemdziesiątych prowadziła taki program w telewizji polskiej, który nazywał się Pieprz i Wanilia. E, tak se podróżowali i w ogóle naprawdę fajny. E, myślę, że osoby z mojego rocznika z przyjemnością to, to oglądały. Leciało to albo w sobotę, albo w niedzielę. Chyba, chyba w niedzielę to leciało. E, jeszcze, jeszcze w jednym znanym polskim filmie też, też wspominają o, o Tony Haliku, e, że no taki, taki laska chciał być ambasadorem, tylko takim jak Tony Halik, bo on tyle stafu wypalił z tymi plemionami. No to chyba wiecie, że jaki film chodzi, a ci, co nie, przewi- nie przewijają, to mi napiszą w komentarzu. No. Tony Halik w ogóle to on się nie nazywał Tony Halik. To on się, on się nazywał Mietek. On się nazywał Mietek. Miał w ogóle miał trzy imiona oficjalnie, tak. Był Mietek, Sędzimir, Antoni Halik. Więc no z tych trzech tak se wybrał, żeby w telewizji dobrze brzmiało Antoni i tak troszkę zmodyfikował na Tony. A ta Elżbieta Dzikowska to też nie była tak do końca, bo to ona się też nazywała Józefa. Józefa Elżbieta e, Górska e, i patrzcie, wyleciało mi teraz e, Dzikowska, Górska Dzikowska. Także pozmieniali sobie troszkę te, powybierali sobie te imiona, bo mieli, mieli z dupy. No Mietek jeszcze powiedzmy akceptowalny, ale Józefa to już tak nie bardzo, nie bardzo telewizyjnie. Dobra, e, o co, o co chodzi w gierce? Aha, to jeszcze informacja dla komodorowców.
Gra nie wymaga pięćset dwanaście kilo ramu, chodzi na sześćdziesiąt cztery. Teraz bym Wam pokazał <laughs> jeszcze coś, ale to mnie YouTube zablokuje, to Wam nie pokażę. O co chodzi w gierce? No jesteśmy, jesteśmy Tonym, no powiedzmy Tonym Halikiem. E, właśnie wróciliśmy sobie tam z Meksyku, z, bo generalnie też sobie tam fruwamy po tych wszystkich takich krajach, tych szukamy tych różnych cywilizacji, informacji, no takie, archeologi-, takie archeologiczne zwiedzanie, te, te, tego typu klimaty. Staw z plemionami, wiecie o co chodzi. No i wróciliśmy właśnie z Meksyku, Tony, Tony, Tony się tam położył spać, no i zbudził go telefon. I okazuje się, że już półtora godziny jest spóźniony na spotkanie, zaspał se chłop po prostu, jest spóźniony na spotkanie, bo telefonu komórkowego jeszcze nie miał z budzikiem, także zaspał, a był umówiony na spotkanie z redaktorem naczelnym Washington News, takiej gazety. No generalnie ich współpraca polegała na tym, że Tony sobie tam gdzieś jeździł, zwiedzał, te, te takie hieroglify wszystkie na tych ściankach i go to cieszyło i tam się ten... No potem wracał do tej gazety, opowiadał to wszystko któremuś tam z tych, tych redaktorów naczelnych, nienaczelnych, innych, no i oni robili z tego jakiś taki artykuł w gazecie. No sprzedaż się kręciła, byli, byli fajni. No i właśnie ten redaktor naczelny chciał się spotkać z Tonym zaraz po jego powrocie z Meksyku, ponieważ gdzieś tam się pojawiła informacja właśnie o złocie Montezumy. I, i ten właśnie redaktor naczelny, już wiedząc, że inne gazety już tam, już wysyłają tam swoich takich Tonych, tylko że, że nie Tonych, no to chciał Tony'ego właśnie wysłać, bo on tam pierwszy dotarł, on to wszystko pierwszy zwietrzył, wrócił z informacjami o tym złocie Montezumy i żeby oni po prostu pierwsi napisali ten, ten artykuł. No i tam Tony się pyta, no ile ma czasu na, na wyjazd, do, do wyjazdu, no bo dopiero co wrócił, no to oni mu powiedzieli, że dokończy kawę i może jechać. Dali mu tam kasiurę, dali mu tam paszport, no i ruszamy. No i właśnie tutaj wcielamy się w, w Tony'ego, który już znajduje się w jakichś takich pomieszczeniach, no i tam musimy odnaleźć te, te całe złoto i oczywiście uważać na, na szereg pułapek, dzikich zwierząt, trujących węży i tak dalej. Patrzajcie, jaka przepiękna gierka. Ok, na początku Was przepraszam, ale jestem zmuszony drugi raz w ostatnim czasie skorzystać z emulatora, a nie z fizycznego sprzętu, e, ponieważ drugi raz laptop odmówił, e, odmówił współpracy z oboma graberami. Szlak mnie już trafiał, pół godziny walczyłem, e, ale dałem sobie spokój, także zagramy sobie dzisiaj na Altirze. E, w miejscu innym niż dom testowałem wersję, czy grałem wersję V pięć. Dzisiaj e, patrzę, jest wersja V sześć dostępna. E, pewnie jakieś bugi po, e, poprawione. Jednego buga wychwyciłem, ale to Wam powiem, jak tam będę. E, uwaga, zaraz kliknę otwórz, bo tu się błyskawicznie pojawi. Wy już się teraz skupcie i popatrzcie, jaki jest ekran powitalny gierki, jaka jest grafika. Uwaga, klik.
Coś pięknego, nie? Popatrzcie, kurde, no niesamowicie to zrobione. Dwa kolory, ale, ale jest taki efekcik, że kurde, mistrzostwo świata. Te wszystkie takie siateczki rzadsze, gęstsze, no sprawiają, że takie złudzenie, powiedzmy, tych odcieni szarości, może jak tak się z daleka patrzy, zrobione jest to pięknie. Nie wiem, ja, ja bym coś takiego zrobił, wiecie, w Photoshopie, potem bym dał redukcję rozdzielczości, redukcję kolorów do dwóch, może by coś takiego ładnego wyszło, ale tutaj podejrzewam, chyba to chłopaki jakoś tak ręcznie malowały, może się twórcy gry odezwą w komentarzach, zobaczymy. Dobra, naciskamy Fire. I teraz tak, tutaj na początku jest właśnie wspomniane o tym, że jest to hołd dla legendarnego Tony Halika. Jest taka krótka historia, kiedy się Tony urodził, kiedy zmarł, no co robił, co robił w swoim życiu, dla kogo tam pracował, a potem leci już taka historyjka, taka w formie nawet dialogu tutaj, no którą Wam opowiedziałem w skrócie we wstępniaku, także tego już sobie nie będziemy Nie będziemy czekać, czytać. Poza tym jest po angielsku, to nie wszyscy komodorowcy zrozumią. Naciskam, no i to tak jeszcze się nacieszymy tą, tą graficzką na dole i naciskamy Fire. I teraz popatrzcie. Pięknie to wygląda. Każdy, ka jak będę grał, będę tutaj gadał, przyglądajcie się tym levelom, tym wszystkim jakimś takim smaczkom graficznym, które tutaj są, bo naprawdę warto. I teraz taki szybki opis. Fire'em skaczemy, lewo, prawo chodzimy, góra, góra, dół po drabinkach, wiadomo. Na dole, po lewej stronie mamy taką naszą kieszeń na, na cztery przedmioty, ale tam się chyba, kurde, nie jestem pewien, można zbierać więcej, tylko ich po prostu nie widać. Na zasadzie, to zaraz Wam wyjaśnię. Po prawej stronie mamy życia, jest tam pięć serduszek, mamy punkty, jakąś trupią czachę na środku. No i teraz tak, e, oczywiście fire'em przeskakujemy wszystkie te e, jakieś takie zwierzątka, te latające, te, te węże i, i teraz do zbierania mamy kilka rzeczy. Mamy do zbierania flaszeczki, którą właśnie zebrałem i te flaszeczki to jest tak jakby taka odtrutka, takie antidotum, no bo e, jakbyśmy bez tej flaszeczki wdepnęli w tego węża tutaj, to giniemy, a mając flaszeczkę, no to wąż, wąż się traci i już się nie pojawia, nie ma respawnowania, a my nie giniemy, tylko tracimy flaszeczkę, tak żeby ukąsił nas, a my się od razu flaszeczkujemy i, i, i nic nam nie jest. E, Także uważamy na wszystkie stworki. Też tutaj w podłodze są takie, popatrzcie, kolce, które wypierdzielają. Też trzeba na nie uważać, zawsze przyglądać się planszy, czy ewentualnie takie kolce gdzieś występują, żeby nie wdepnąć. E, Jak to jest schowane? Możemy najzwyklej w świecie potem przejść, ale lepiej przeskakiwać, lepiej przeskakiwać. No czasami trzeba poczekać, żeby głupio nie wpaść. No i zaczynamy chodzić. No naszym celem jest pozbieranie tych wszystkich skarbów. Tutaj akurat tych skarbów jest kilka takich małych, ale tutaj musimy taki jeden główny zebrać i dojść z nim do, do wyjścia. No i, i się kończy niestety demo. Gierka, ewidentne, ewidentne nawiązanie do, do Montezumy i, i w nazwie, i w tym, jak wygląda, ale nieważne, sprawdzone wzorce trzeba, trzeba naśladować, coś poprawić, coś zrobić lepiej, na jakieś nowe rzeczy tam wpaść. Troszkę się skupiam, bo żeby nas nie dotkło, ok. Ja tutaj wypracowałem taką taktykę, żeby jak najszybciej, a czy jak najszybciej, żeby nie pogubić się w tych pomieszczeniach, że idę zawsze w górę i w prawo. Jak tam już wszystko zwiedzę, to idę w lewo i potem w dół. I tak mi się właśnie dzisiaj udało, e, udało dojść do tego ekranu e, końcowego, który Wam pokazałem na społeczności.
I naprawdę czekam, czekam pełnej wersji, bo to będzie naprawdę niesamowita giera. E, popatrzcie, tutaj te, te takie, te takie wazy płonące, e, trupia czacha, e, tutaj jakieś takie kolumny kruszące się, dwa kolory, kurde, ale te, te trzysta dwadzieścia na sto dziewięćdziesiąt dwa robi, robi robotę. Gierka wygląda naprawdę niesamowicie. E, tutaj mi się tego ptaszka to jeszcze nigdy nie udało. Ale widzicie, jak to zadziałało. Znikła mi flaszka, ptaszek się już też stracił i jak ponownie wejdziemy w ten level, popatrzcie, to ptaszka już nie ma. To jest bardzo dobre, bo jak gdzieś uczymy się tych plansz, jeszcze łazimy, no to żeby tam nie ginąć niepotrzebnie ciągle z, z, z dziobu tego samego ptaka, nie? Dobra, i tu widzicie, jest kolejna flaszka i takie właśnie błyszczące skarbki. To są takie rzeczy, które nam dają, dają punkci. Ach, straciłem flaszkę, bo gadam do was. Flaszki trzeba oszczędzać. No yy, i są takie malutkie skarby, które dają nam punkciki, natomiast ten taki większy skarb, który później znajdziemy, no to już musimy dostarczyć tam do, do końca levelu, żeby go, żeby go zaliczyć. Yy, bardzo ważne jest naprawdę uważać na te, na te kolce. Yy, czasami są one, jak tylko zmieniamy ekran, przejdziemy na następny ekran, momentalnie tam są kolce, więc lepiej nie wbiegać na następny ekran, tylko wiecie, tak, tak se wejść i się rozejrzeć, nie? Klucze są oczywiście potrzebne do otwierania drzwi. Jest tu takie miejsce, w którym możemy po prostu z... Kurde, dotkłem, bo gadam do was! W którym możemy wszystko zdupcyć, bo, bo jest dużo drzwi i tam musimy iść dopiero na samym końcu, bo zużyjemy klucze i potem się nie, nie dostaniemy. No tam, gdzie powinniśmy, tam, gdzie powinniśmy. Dobra, mniej gadania, bo jedno życie się poszło rypać, a chcę wam koniecznie pokazać, że, że dochodzę do końca, żeby nie było, że lamie. Skakanie jest niestety sinusoidalne, nie mamy wpływu na lecącego bohatera. O, teraz skoczę, dam w tył. Nie, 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 musi dolecieć już na miejsce, także to tutaj uży-, używamy. Tutaj uważamy po prostu. Są też takie stworki mega szybko biegające, jak przed chwilą widzieliście, ale wbrew pozorom te akurat stworki jest zarypiście łatwo przeskoczyć, łatwo ominąć w porównaniu do tych węży. Te, te, te węże to jest jakaś taka dla mnie loteria po prostu. Bardzo często tracę flaszeczki na tych wężach, bo tam trzeba się no, w pewnej odległości, odległości stałej, która tam jest, no, odbić i kurde. Teraz, czekajcie, wskoczę tutaj, tam jest ten biegający ciulik. Biegam i fire od razu, żeby go przeskoczyć. Ja to już tu wypracowałem, bo się troszeczkę, troszeczkę ćwiczyło. Tego uciekamy od razu w prawo. Górę mieliśmy załatwioną, więc teraz idziemy, idziemy w dół i pierwsze w lewo pociśniemy. Tylko teraz popatrzymy na trajektorię tego ciulika. Dobra. Hopla. Hopla, żeby głupio nie zginąć. Tam już byliśmy. Bo gada mi się gubię przez was. Chyba byliśmy, ale, ale sprawdzę to jeszcze na wszelki wypadek. Nie, no byliśmy na pewno. Byliśmy na pewno. Tak, tu byliśmy. <laughs> I teraz pewnie stracę flaszkę przez tego węża. Dobra, udało się. Okej, tu mamy zaliczone, teraz idziemy w lewo. Jesteśmy w jednej trzeciej tego mniej więcej pierwszego levelu. Teraz trzeba wyczaić te wysuwające się na dole kolce, tak żeby to synchronizować z czaszeczką. Teraz polecę. O, dobra.
Węże też z Montezumy. Bohater też bardzo podobny z tą, z tą, z tą czapeczką. Uff, udało się. Udało się. Mamy trzy flaszeczki aż. Trzy flaszeczki klucz, czyli tak jakby ta kieszeń nasza była pełna, ale zaraz postaram się coś jeszcze zebrać i zobaczę, no to muszę otworzyć drzwi teraz, dupa. Bo chciałem sprawdzić swoją teorię, czy, ta, czy to pokazuje cztery takie ostatnie, a gdzieś tam się jeszcze to więcej chowa, tylko nie widać, czy też nie, ale to, to nie jest... Kurde! No uczę was, żeby patrzeć pod, pod... i trzy życia i przez was potem nie przejdę. Uff. Czekajcie, bo to trzeba się synchronizować teraz. Jeszcze raz. Teraz hop, hop, dobra. Tego hopniemy jak przeleci, hop, hop. I teraz tak, tutaj można iść w lewo, ale to sobie zostawiamy na koniec te czaszki. Idziemy najpierw w górę. Hop, dobra. Hop i tutaj będzie inny ekran, dobrze Tomuś. Teraz tą czaszkę pewnie też stracę, flachę. Ona jak jest w takiej pozycji... Piks! Kurde! Piksel przed... Bo to się da przeskoczyć, to się da przeskoczyć, jak ona jest tak... Piksel jeszcze leci w dół i już się ma podnosić, to wtedy trzeba skakać, nie? Tu jest też takie, czekajcie. Teraz. I teraz. Teraz, jak się, jak się już prawie ma schować ta lewa, to wtedy skaczemy, dobra? Bo ja się denerwuję już po prostu, bo normalnie to na pięciu życiach przechodzę, już dwa straciłem, a, a koniecznie chcę wam pokazać, że dochodzę, bo tutaj te wszystkie osoby, które mówią, że lamie, to ten tutaj, e, to tutaj jest takie głupie, bo no teraz go, o, skasujemy i sobie bierzemy jeden do jeden, sobie wymieniamy flaszeczki i tu jest to miejsce, do którego nie idziemy, nie idziemy, bo tracimy klucze. Na razie ciśniemy sobie jeszcze na górę. E, Tutaj sobie zbierzemy jeszcze flaszeczkę. Przy tym, przy tym ptaszku też zginę, ale to mieliśmy flaszeczkę jeden. Dam się dotknąć, dam się dotknąć. O, jakiś bug na ekranie się pojawił, ale go zmyliśmy. Już jesteśmy tak w połowie, w połowie gierki. Teraz jeszcze zobaczymy sobie, co tam się kryje z boku. Podziwiacie grafikę, mam nadzieję, przy okazji. Naprawdę, naprawdę śliczna jest, po prostu śliczna. Czekajcie, poczekam, aż ten mały ciulik od... Kurde, i straciłem czaszkę, dotknąłem. Uff. A potem jak już nie ma się flaszek, to się po prostu co chwilę ginie. Głupi, głupi wąż i się ginie, nie? A jest stres przed widownią. O, i widzicie? I to jest to miejsce, co wam wcześniej mówiłem. Nie można z pędem wpaść, bo, bo jest dupa. I teraz tak, tutaj też nie idziemy, bo stracimy klucze. Także doszliśmy już tutaj do tego miejsca, co tutaj mamy przyjść, jak już będziemy mieli główną, główny skarb. Dobra, jest już, jest już dobrze. Wow, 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 dobra. Dobrze, nawet tej czaszki nie ma, bo i tak bym teraz pewnie zahaczył, jakbym wracał. I teraz idziemy tam, gdzie takie trzy czaszeczki chodziły, co mówiłem, żeby najpierw tam nie wchodzić. Tylko Tomuś po, powoli. Nie, tutaj w ogóle za te podwójne drzwi nie idziemy, bo... Off, bo tam zyskujemy tylko jeden klucz, a te punkciki sobie za ten skarb możemy darować. I idziemy teraz... Nie tu. To czekajcie, ja sobie tutaj teraz spadnę. Pyk. Skacz.
Też nie tu. Schodzimy tą drabinką i tutaj to było chyba. Tak, dobra. Tu już minęliśmy połowę gry. Już, już, już mi się robi dobrze, bo, bo tu mi się uda już. Te takie trudniejsze momenty, myślę, mamy, mamy za sobą. Ja sobie rozpęd wezmę. Ja sobie lubię brać rozpędy. Mam tylko jedną awaryjną flaszkę, nie? To jest mało strasznie. Tutaj na razie będzie prościutko. W momencie, tu trzeba na piksel stanąć z tą czapką i jak on przeleci, to w, tu i lecimy, lecimy, lecimy i kurde, i skasowałem czapę. Teraz jak tego nie przeskoczę, to jest strata życia. Jest, dobra. I mamy z powrotem jedną flaszkę. No ale, ale przerypałem jedną. I teraz czekajcie, wejdę. Dobra, leci ten ciulik. Tu trzeba podwójny skok zrobić z nim. Hopla, hopla. Za, za dużo skaczesz, Eliop. Nie! Kurde, kurde! No. No i będę musiał pewnie jeszcze raz nagrywać, żeby wam pokazać, że przejdę. Och, Bożena! Spokojnie, spokojnie. Teraz... Dobrze, uf, uf, uf. Tutaj się nie da wejść na górę, bo drabinka jest urwana. Schodzimy w dół. I tu najpierw w lewo, tutaj najpierw w lewo, tylko poczekamy, aż to mignie. Ale nerwy już mam. Już jestem bardzo, bardzo zdenerwowany. Nie, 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 nie! Wow. Czekajcie. Jeszcze nie. Teraz, dobra, udało się. Tu jest prosto. O, i jest ten wielki skarb. Ten wielki skarb teraz musimy do, donieść na koniec. Dobra, tylko tutaj nie mam flaszki. Musimy się zsynchronizować z tym ptaszkiem. Musimy... O, w dół się jeszcze kuca. Jak widzicie, on tak se leży teraz fajnie. I zdobyliśmy jedną flaszkę. Mamy jedną flaszkę. Dobra, jesteśmy... O, i widzicie, ja nie wiem, czy to... Patrzcie, widzicie, mam trzy klucze i ten wielki skarb, nie? A, a ta flaszeczka na pewno jest, czyli ona tam jest, jest w pozycjach, których po prostu nie widać, nie? Uf, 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 dobra. Kucamy. On nas tutaj nie dotyka. W tym miejscu nas nie dotyka. Kucamy. Hop, hop. Jest, udało się, dobra. Wow! Czekajcie, czekajcie! Podejdę tak na piksele. Popatrzymy na te kolce. Teraz jakbym wybiegł? Okej, teraz się uda. Pyk, stój. Stoję, nie, nie śpieszcie się, tu nie ma czasu. Dobra. Okej, teraz tego to będzie pikuś, przeskoczyć. Pikuś. Ale jesteśmy już blisko, naprawdę jesteśmy blisko i mamy awaryjną flaszkę. Hopla. Hopla, kluczyk kolejny. Pięknie. Pięknie, super Tomek, super. Otworzyliśmy sobie drzwi. Teraz patrzymy, jak ten fiziołek lata. Nie wiem, czy trzeba kucać. Chyba nie trzeba, nie trzeba. Tu jest też taki trudniejszy moment z tą czaszką. O, wow, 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 dobra. Na, na piksele się zatrzymałem. To było naprawdę... Teraz widać skilla. Widać skilla u mnie. Dobra. Uf. I tutaj też trzeba się zatrzymać. Jeden krok, wbiegnięcie na planszę i, i nie żyjemy, nie? Dobra.
Okej. Opla. I teraz będzie fajny moment, który mi od razu przypomniał jedną grę. Uwaga, wchodzę tam. Popatrzcie, jaką grę wam to przypomina? <laughs> The Goonies, nie? The Goonies, tam drugi level chyba taki był, nie? I na spokojnie, nie ma czasu, nie śpieszycie się. Nie śpieszycie się. Musimy zebrać jeszcze ten kluczyk. Kluczy nigdy mało, pamiętajcie. Nigdy za dużo się mówi. Lecę i hopla. Tutaj jesteśmy bezpieczni i teraz jak on... I hopla. Dobra. I hopla. I hopla. I hopla. Skurczysyn, widzieliście go? Uff, to było niepotrzebne, bo ja tych skarbów małych nie potrzebuję. Ale a, kto ma skilla? Ja mam skilla. Ła! I to, to jest następne. Tutaj ja za pierwszym razem, jak już miałem ostatni życie, to zginęłem. Tu trzeba od razu... To jest jedyny moment, gdzie trzeba przelecieć. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Tylko tu przelatujemy, kawałek. Bo tak by nas ta pierwsza od razu przyczasła. Dobra. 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 Nie, już się chciałem pośpieszyć. Nie róbcie na, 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 na prędko. Dobra. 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 Mamy ostatni kluczyk. Pięknie. Schodzimy na dół i teraz ciśniemy tam na górę, gdzie mówiłem otwierać te wszystkie drzwi i mamy koniec. Jeszcze mam trzy życia. Uda się, uda się. Dobra, lecimy. Bo to chyba tu w prawo, nie? Tylko teraz to, to czaszka, jak będzie szła do góry, trzeba skoczyć. Kurde! Zatrzymać się miałem tam za tym. Dwa życia. To jest już źle. To jest źle. To jest źle. I teraz, żeby głupio na jakimś wężu nie zginąć, nie? Ten jest głupi wąż. Uff, jest, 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 dobra. Teraz, nie, nie biegnij Tomek na pałę, poczekaj. Ta czaszka jest wolna. Je, lecimy do góry. Ale mi serducho teraz bije. Jakie mam tętno w ogóle teraz? E, sześćdziesiąt osiem, nie ma źle. Mam pięćdziesiąt cztery spoczynkowe, ale nie ma źle, dobra. Teraz musimy te czaszeczki przeskoczyć. Ta jest najgorsza, bo jesteśmy nisko. Ale udało się. I teraz ostatnia. Tomek, nie spieprz tego. Dobra. I teraz do góry się szło. Do góry? Chyba tak. Nie, nie do góry. Ale to zwaliłem. Nie do góry. Nie do góry. Tutaj w prawo. Tutaj w prawo trzeba iść. Prawdopodobnie mnie zabije ten ciulik. Bo jestem bardzo, bardzo mocno jestem zdenerwowany. Czekajcie, gdzie on leci? On leci tam w tył. Czyli jak on przeleci, to my hopla, kucaj. I teraz jest tutaj na dole te, te kolce. Uwa- jeszcze jeden cykl. Dobra, udało się. Dobra. Nie wiem, czy ja dobrze idę, kurde. A! Jezus Maria. Zginę przy tej czaszce teraz. Ja źle idę. To jest chyba nie tutaj. Nie wiem, czy teraz nie porypałem, nie? Kurde, to było chyba tam. Tak. Kurde, nie wiem. Kurde, felek, nie mogę, no.
To było chyba tutaj w górę, tam po tej drabince. Tak mi się coś widzi. Tylko kiedy to skakać? Teraz i kucnąć. Teraz. Nie tu. To było tu. To było tu. Może się uda. Jezus, ostatnie życie. Teraz jak zginę, to zginę, nie? No nie tu. Dobrze, tu. <laughs> Dobra. Ja wam tu zrobię cięcie. Ja sobie gram <laughs> jeszcze raz, bo wam muszę pokazać tą końcówkę. Dobra, to, to, to będzie cięcie teraz. No, chyba jestem już w miejscu. Nie pamiętam, gdzie poprzednio skończyłem, ale jestem już tak <laughs> zdenerwowany i spocony mam ręce, że hej, ale mam dwa życia. Jest, jest ogromna szansa, że tam dojdę do miejsca, do którego mamy dojść. Ten tutaj nie dobiega. Teraz każdy ruch będę, kurde, ważył. To chyba było tutaj. To chyba było tutaj. Tak, to było tutaj. Jesteśmy. Tam na górze widzicie te drzwi? W nie ma... One mają ten symbol tego czegoś, co znaleźliśmy. Teraz czekajcie, żeby nie spieprzyć tutaj. Muszę zobaczyć synchronizację tego, czy jak te dwa się wysuwają wtedy. I hopla. Dobra, przeszliśmy. Przeszliśmy, <laughs> przeszliśmy demo, patrzcie. Pyk, pyk. Mamy dwa życia, więc luz i brawo. Uff, udało się. Kurde, czekam z ogromną niecierpliwością na tą gierkę. Jest piękna, jest wciągająca, ma naprawdę fajny poziom trudności, nie za trudna, nie za łatwa. Mistrzostwo świata, totalna piąteczka dla tej gierki. Kurde, skończcie ją jak najszybciej. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, hej.